Buena, buena, mordeczki. Jestem muralistą i tatuażystą z Chile, a dzisiaj mam jeden prosty cel. Podarować komuś w Warszawie darmowy mural. Bez haczyków, bez pieniędzy, tylko farba, ściana i zaufanie. Tylko że nie będzie tak łatwo, jak myślałem. Jestem Chris z Chile. Mieszkam w Warszawie od roku. Jestem artystą i namalowałem już kilka murali w ramach pracy. Ale wpadłem na pomysł. Pójdę od drzwi do drzwi i zaproponuję ludziom mural za darmo. Chcę dać coś z siebie temu miastu. Chcę zobaczyć, czy ludzie mi zaufają.
Czy mogę w czymś pomóc?
Tak, dzień dobry pani. Jestem Chris z Chile. Nagrywam film na YouTubie, w którym oferuję ludziom darmowe namalowanie muralu w ich domach.
Tak?
Nie? Nie, nie jest pani zainteresowana?
Nie ma gdzie.
Nie ma gdzie w ogóle?
Nie mam gdzie. Hotel mam, także nie mogę.
No tak widziałem, a w środku nie, nie mają miejsca w ogóle, nie?
Nie, nie, nie ma czegoś takiego.
Kurczę.
Są podzielone na mieszkania, na pokoje małe.
Tak. Czy pani wie, gdzie tutaj blisko, czy ma znajomych tutaj blisko, który może być chętny?
A jaki to ma być mural i, i w jakich to domach ma być ten film robiony?
Obojętnie, obojętnie.
Ale jaka wielkość ma być tego muralu?
Może być małe, parę metrów kwadratowych.
Proszę mnie nie kręcić.
Que no le grabes. Może być e, małe, małe ściany, chyba parę metrów kwadratowych.
No ale to w prywatnych mieszkaniach?
No tak.
To, to jakoś nie wiem, chyba nikt tutaj nie praktykuje u nas czegoś takiego.
Nie? Dobra, dobra. Zobaczymy. Szukamy dalej, będę...
Znaczy ja mam w ogóle syna, który też się zajmuje, znaczy nie, nie malowaniem, tylko robił murale, e, płaskorzeźby, e, ale to robił na zamówienie w jakichś salach, w galeriach, w takich rzeczach.
Dobra.
Prędzej, bo tak to w mieszkaniach to nikt nie będzie.
Nie, ja myślałem, że na zewnątrz. E, mo może być ściana, albo jak pani ma hotel, może być coś, jakaś reklama też, albo co, coś fajnego.
Aha, na zewnątrz. Nie, ja mam, ja mam na jednym piętrze tylko, a na reszt, na pozostałych mieszkamy.
No. Dobra.
Także to wszystko jest małe tutaj, bo to były stare domy, które budowane były dla, na wynajem ludziom, więc ja i tak łączyłam jakieś tam mieszkania, ale to nie ma takich ścian.
Tak, tak. Dobra. Dobra, rozumiem.
Sama jestem plastykiem i bardzo chętnie bym coś takiego widziała, ale nie ma gdzie.
Dobra, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję. Raczej y, próbujcie panowie w jakichś takich użyteczności publicznej, nie wiem, w restauracjach.
No może być, tylko że ja y, bardziej szukam jakiś y, kontakt y, osobny, nie, nie do...
Mhm, rozumiem, prywatny taki.
Tak, ba bardziej spokojnie, bo tam w restauracji będzie y, na, na biznes.
Mhm. Chętnie bym poleciła, ale naprawdę nawet, nawet mi nic nie przychodzi do głowy, żeby tutaj.
Dobra, dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Dziękuję wzajemnie.
Dziękuję.
Buena onda, sí. Le molestó la grabada, sí.
Pero bien, re piola.
Sí, sí.
Nada.
Ah, pero.
<laughs> Oh, me, me sentí intimidado al máximo con esto. <laughs> Esto está fuerte.
Ahí está, ahí te ve y todo.
Tiene camarita igual.
Ah,
<laughs> Creo que una persona como tal vez más joven va de una.
por ahí, sí, sí. ¿Te imaginas? Ahí se asoma y dice, ¿qué hace la vieja zapa esa tocándome el timbre? <laughs> Nada, amigo. <laughs>
Nie działa.
No.
No funciona, dice. Voy a llamar aquí que hay una ventana abierta. Que no te vean de la... Dzień dobry, jestem Chris z Chile. Nagrywam film na YouTubie, w którym oferuję darmowe namalowanie muralu. Jeżeli jesteś chętny, masz dwie minuty. Bardzo chciałbym ci pokazać moją pracę. Dobra. Dobra, dzięki, miłego dnia. Jest ok, jeżeli e, zostawiam ci naklejkę, jak chcesz zobaczyć moją pracę, możesz mnie dzwonić. Dobra, będzie tutaj w skrzynce. Dzięki.
Allá hay una vieja chusma ahora, enfrente.
Sí.
Enfrente hay una vieja chusma, ahí le podemos tocar a la vieja chusma.
Qué divertida esta weá, hermano. Me entretiene, pero igual me pone un poco nervioso.
Nada, rela, rela, rela. No está haciendo nada malo, bueno. Ahí la vieja chusma cerró la, <laughs> la persiana.
Dale, si hay luz, loco.
<laughs> Ah, concheta.
Dzień dobry, panie. Jestem Chris z Chile. Nagrywam film na YouTubie, w którym oferuję ludziom darmowe namalowanie muralu artystycznego w ich domach. Jeśli pan jest chętny.
Nie, dziękujemy uprzejmie.
I jest ok, czy mogę zostawić w skrzynce naklejkę, jak pan jest chętny, może tam zobaczyć moją pracę?
Nie, bo może pan zostawić naklejkę, ale póki co to nie będziemy nic na elewacji malować. Także dziękuję.
Ale to jest bardziej artystyczne, tam może tam zobaczyć, dobra?
Ja rozumiem, ja rozumiem, ale na Yy, artyści są inne miejsca, aniżeli w budynki mieszkają. Także bardzo dziękuję bardzo.
Dobra, będę zostawił naklejkę, jak coś pan może tam zobaczyć, może mnie dzwonić i robimy to za free. Zapamiętaj proszę.
Dobra, dziękuję.
Dobra, pani, miłego dnia, dziękuję bardzo. Dzień dobry pani. Jestem Chris z Chile. Nagrywam film na YouTubie, w którym oferuję... Teraz tak. Nagrywam film na YouTubie, w którym oferuję ludziom darmowe namalowanie muralu artystycznego w domu. Czy... Muy mala onda, hermano. Me costó así.
O sea, que te den por culo.
No, gracias.
<laughs> No.
Pa. Nada. Nada. Pani mieszka tutaj blisko?
Tak, bardzo blisko. Ale siup.
Jak pani ma na imię?
Krystyna.
Ja Christian.
Tak?
Miło mi.
Miło mi.
Wie co pani? Nagrywam film na YouTubie, gdzie, w którym oferuję ludziom darmowe namalowanie muralu w ich domach.
A dlatego nie umiem. Może nie umiem, a może wiem. Ale wiem.
Ale, ale ja będę malował.
No tak.
Jeżeli pani jest chętna, w domu ma kawałek ściany wolny.
Jak przyjdzie mój mąż, to powie, że dobra. I już, ale jak przyjdzie, będzie.
A mąż będzie dzisiaj?
Tak.
Czy mogę pani dać moją naklejkę? Jest mój numer telefonu tutaj. Jeżeli pani jest chętna... Mo-
Nie, nie, ja tylko podam. Podaj, podaj tylko mnie.
no.
Jeżeli ona poda. A mam, a i mam większą cuknię, jedną jeszcze cuknię, taką mam drut, tamtą. Ona jest ładna, piękna. Ona nie jest taka ładna jak ja.
Dobra, jeżeli jest chętna, może mi dzwonić do mnie i, i robimy to.
Ja ją, ja jej powiem. Ona, ona się wtedy powie.
Córka je, jest tutaj, mieszka też?
Nie, ja nie ma. Nie ma córek.
A.
Moje córki to są tam dalej.
Dobra.
A ja jestem najgorsza.
<laughs>
<laughs> Najgorsza. <laughs> Dobrze, dobra.
Dobra, miłego dnia. Dziękuję. <laughs> Dzień dobry pani. Jestem Chris z Chile. Jeśli pani jest chętna. I don't have time?
Te, sí, te dije en inglés.
Ah. La cagué, weón. Debería haberme cambiado y decirle en inglés rápido, weón. Ah, pensé que era un... <laughs> No, ni cagando, hermano.
No, no, ahí tenés que ir a. <laughs>
Es que siento que es más probable que reaccionen mal si me meto para allá.
Dzień dobry, panie. Jestem Chris z Chile. Nagrywam film na YouTubie, w którym oferuję ludziom darmowe namalowanie muralu artystycznego.
Nie lubię murali.
Nie?
Nie, niestety. Strasznie przykro. Architektura się musi sama bronić bez murala.
Dobra, niestety.
Tak jak widzi pan, tutaj nie ma żadnych smarowideł.
No to dlatego widziałem, że jest tak pusty.
Smarowideł nie ma żadnych, ani na murze.
<laughs> Dobra, dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia u innych.
Dziękuję, miłego dnia.
Trudno.
Eso.
<laughs> Estoy hecho una sopa, hermano. De la, de la emoción, <laughs> hermano.
Los nervios.
Sí. Igual en general me atrevería a decir que estoy sorprendido positivamente. Con el poco rato que llevamos.
Ujú. Sí, sí, sí.
De la buena onda.
Y que atienden. Eso un par nomás que dijeron, no, no, no.
Claro. Przepraszam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Nagrywam film na YouTubie.
Nie w domu, więc nie może być.
A.
Ale
Może być jakiś przedmiot i abym mógł go spersonalizować. Jak chcecie zobaczyć, co ja robię ogólnie, albo daję wam naklejki, możecie tam zobaczyć moją pracę i jak coś, e, możecie napisać do mnie na Insta albo, albo dzwonicie do mnie.
No to może, no to może naklejkę poprosimy, to sobie zobaczymy.
Dobra. I macie też jakiś e, pomysł, gdzie mogę iść dalej?
Myślę, że...
Jest też e, numer telefonu.
O, nie.
Dobra, dziękuję bardzo.
Zero problemu.
Miłego dnia. Jestem Chris z Chile. Nagrywam film na YouTube.
Ale w mieszkaniu?
W mieszkaniu, tak? Lub e, pani może mi dać jakiś przedmiot ze swojego domu, e, abym mógł go spersonalizować. Na przykład to ja, e, to było na O S P w kaskach. To jest wielki mural, coś takiego, to było w Brazylii e, miesiące temu.
Ale gdzie ja tu, proszę pana, coś takiego sobie mam namalować? Znaczy pan to sobie wyobraża?
Jeżeli pani jest chętna, może być e, jakiś przedmiot, no. Lustro, nie wiem, e, jakieś fajne pudełko, które pani ma. No to ja wszystko mam teraz, na przykład jeżeli pani jest chętna na drzwi, e, brama garażu,
Nie, proszę pana. To się usuwa potem jakoś ewentualnie, czy nie?
e, to znaczy
Jak mi się znudzi?
Zmienić będę chciała.
Zmienimy to.
Proszę pana, no nie wiem, wie pan co? Tak.
Y, Róbmy tak, ja mogę pani dać moją naklejkę. Tam jest kod Q R. Y, Pani może zobaczyć dalej moją pracę, jak coś. Albo jeśli pani y, będzie znalazła jakiś przedmiot y, w domu, że chce spersonalizować, ja za darmo robię to, tylko chcę robić jakiś film y, interesujący.
O tym, co pan zrobił, o tej swojej pracy potem film, tak? Po czym ten film ma być?
No tak, no tak, tak.
Aha. Proszę pana, yy, raczej nie bardzo jest, nie, nie bardzo skorzystam, natomiast mogę panu tylko y, powiedzieć, że tutaj jest y, dzielnica taka, że tutaj panu ciężko będzie znaleźć chyba na to klientów, nie mówiąc o tym.
Nie, nie, klientu to jest za darmo, tylko ja szukam.
Proszę pana, ale to jest, nie wiem, czy pan wie, że to jest dzielnica pod ochroną konserwatora. Nawet jeżeli jakiś, jakiś konkretnie obiekt, na przykład mój dom, nie jest y, zabytkowy, ale ja cokolwiek w tym domu chcę zrobić, jak robiłam remont, musiałam na wszystko mieć zgodę konserwatora.
A, dobra, rozumiem. No, ma sens.
Także wie pan, tutaj y, bardzo wątpię, żeby, żeby panu się udało znaleźć y, klienta, bo my, to jest cała...
No, rozumiem. A to jest cała dzielnica? A, dobra.
Niech pan się uda na jakieś nowe, nowe osiedle, gdzie ludzie nie mają takich ograniczeń.
Dzięki za informację, to jest bardzo ważne. Dobra.
No bo ja, wie pan, cokolwiek wymaluję za darmo, no miło, świetnie, ale ja potem karę za to zapłacę i mi każą usunąć.
<laughs> No, <laughs> rozumiem.
No to dziękuję.
No, może być.
Ale życzę powodzenia, bo pomysł fajny.
No, dziękuję bardzo za fajną energię.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Miłego dnia.
Dziękuję.
Me dijo que, por ejemplo, si ella pintara la puerta del garaje, después tiene que pagar una multa, porque todo el...
Ajá. Y bueno, la paga, señora.
<laughs>
<laughs> Si tiene plata, se vive acá. <laughs>
Dzień dobry, mam na imię Chris, jestem z Chile. Jeśli jesteście chętni.
Nie, dziękujemy.
Lub może być jakiś przedmiot.
Pomysł, ba- pomysł bardzo fajny, ale dziękujemy.
Może...
Na razie nic takiego nie mamy, ale pomysł bardzo fajny. Ale dziękujemy.
<laughs> Dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Bardzo proszę. Miłego wzajemnie.
Public Foundation. Dzień dobry pani. Jestem Chris, jestem z Chile. Nagrywam film na YouTubie, w którym oferuję ludziom darmowe namalowanie muralu w domu, artystycznego. Jeśli pani jest chętna, ma miejsce w środku. Albo może być jakiś przedmiot, ma, pani może mi dać, e, abym mógł go spersonalizować.
Nie, nie, nie mogę, bo ja to wynajmuję.
W ogóle, nawet jakiś przedmiot, to jest moja praca, ja Maluję normalnie sprayem i teraz robię film, bo chcę też namalować i personalizować e, przedmiot też. Może być jakieś lustro, fajne pudełko, że jest w domu.
No nic takiego nie.
Nie? Ale jest szansa, że pani chyba coś e, może zna znaleźć w domu? Mo mogę ci dać naklejkę? Jak coś, tam jest kod Q R na Instagramie.
Dobrze.
E, możesz zobaczyć moją pracę, a tam jest też mój numer telefonu. E, jak coś, jest mój stronie internetowe.
Dobrze. Dziękuję.
Dobra, dziękuję bardzo. Miłego dnia. Do widzenia. Dzień dobry pani. W domu. Albo jeśli macie jakiś przedmiot, możecie mi dać, e, aby mógł go spersonalizować.
Chyba dziękujemy.
Mogę, mogę wam dać na...
Na razie dziękujemy.
Dobra. Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Ahí va.
Dzień dobry panie.
Szanowanie, co tam?
Jestem Chris z Chile.
Nie, dzięki bardzo. Nie mam niczego takiego.
Dobra, miłego dnia, dziękuję bardzo.
Na razie.
Dobra, dzięki, nara.
Pero viste que puede ser que sea ese o puede ser que sea otro.
Proszę czekać. Trwa łączenie.
Ah. Ah, te abrieron.
Drzwi otwarte.
¿Y qué será que pasa nomás?
Sí.
No, me da miedo. Dzień dobry pani. Mam na imię... Dzięki, miłego dnia, está muy ocupado.
Sí.
Dzień dobry pani. Czy pani słyszała, co robimy?
Nie.
Mam na imię Chris, jestem z Chile, nagrywam.
Nie, ja niestety wynajmuję mieszkanie, więc możesz mi dać naklejkę, ale...
Bo, bo tam mam numer telefonu, jest kod Q R na Instagramie.
Ale...
Możesz tam zobaczyć moją pracę też.
Dobra.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dzięki, na razie.
Miłego dnia.
Wszyscy, tak? Czy jednak ten chiński startup nie...
Te
Dzień dobry, czy macie dwie minuty? Proszę.
No.
No se dieron ni vuelta, pero están ignorando total.
Sí. Así como la copa.
Hello, I'm Chris, I'm from Chile. I'm recording a YouTube video where I'm offering people to paint a free mural. Would you be interested? If you have two minutes, I'd love to show you my work, or I can tell you my website.
No, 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 not really. I'm not really interested.
If you have also any object that you would like to get customized, I would also love to do it.
Uh-huh. Okay, yeah, but I don't think so. Thank you very much.
Thanks so much.
Okay, bye bye.
Have a nice day.
Dzień dobry panu. Nagrywam film na YouTubie, w którym of...
I don't speak in Polish.
Oh.
Uh, I speak English, that's alright. Do you have a minute?
You too.
Ponad dwadzieścia domów. Zaczynam się zastanawiać, czy to w ogóle ma sens. Ludzie są mili, ale się boją. Nie znają mnie, rozumiem. Może w Polsce trzeba zdobyć zaufanie, zanim będzie można mieć ściany. Zaczynam dostrzegać, że nie chodzi tylko o mural, chodzi o coś więcej. Chodzi o rozmowy, reakcje, spojrzenia ludzi.
My zaraz wychodzimy. Dziękuję.
Dobra.
Okay.
Miłego dnia.
Do widzenia. Creo que es su casa. Pero.
Nie idzie.
Ah.
Słucham? A. Jestem Chris z Chile. Dzień dobry. Dziś na... Pani może mi dać jakiś przedmiot, coś interesującego, to ja mogę to spersonalizować, nie?
Ok.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Do, do, nie do mnie. Wy nie do mnie.
Ale pani jeszcze nie słyszy, co mamy powiedzieć.
Ja, ja rozumiem, że nie do mnie. Mhm.
Okay.
No na pewno nie do mnie.
Okej, to było szybkie nie. Ale jestem dobrej myśli. Nie poddaję się. Dios mío, qué hermoso lugar, weón. Justo hoy día. Dzień dobry pani, jestem Chris z Chile. Nagrywam film na YouTubie, którym oferuję ludziom darmowe namalowanie muralu artystycznego w domu.
Tak? Tak. Aha.
Jeśli pani jest chętna, bardzo chciałbym pokazać moją pracę.
Aha, chwileczkę, bo ja mam teraz gości.
Oczywiście, nie ma problemu, czekam.
Stefania! Możesz zobaczyć pracę, tylko że my teraz mamy... Dzień dobry.
Dzień dobry. Mogę wam zostawić naklejkę w skrzynce i możecie zobaczyć pracę, możecie mnie dzwonić później.
Dobrze, Aha. Właśnie, bo teraz mamy trochę nie w porę, bo zaraz mamy gości.
Rozumiem, nie ma problemu. Nie jest najlepszy moment. Tu jest kod Q R do mojego Instagrama, a tam jest też e, mojej stronie internetowej, mój numer telefonu jak coś.
Aha. Aha, rozumiem, dobrze.
Tak, to, to jest e, różne rzeczy.
Mhm.
To jest na O S P w kaskach, e, niedawno temu, to było w Brazylii, gdzieś tam na plaży, to jest tu na Mokotowie.
Piękne. Aha. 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 Piękne.
I może być e, na ścianę, jak chcecie, albo jakiś przedmiot na przykład.
Mhm. Aha,
Możecie mi dać to, abym mógł go spersonalizować też.
aha, rozumiem, rozumiem. Fajnie, super. To to jest tutaj, tak? Możemy się połączyć.
No tak, to zeskanujecie to i to jest to mojego Instagrama.
Mhm. Okej.
A ten stron internetowy jest e, tutaj, chris chile kropka com.
Mhm. Aha, Chile. Hablas español?
Sí.
Ah, sí, <laughs> yo hablo.
Ah,
<laughs> Un poco, sí, un
Eh,
bien.
poco, pero <laughs> no.
como un poco perfecto, no un poco.
Y es de número eh, polaco, ¿sí?
Sí.
De, ujú, ujú.
Sí, tengo WhatsApp también, así es que ahí me pueden escribir.
Vale, vale, muy bien. Muchas gracias. Ajá.
Gracias por la buena energía, qué buena onda.
Sí, sí. <laughs> Gracias, muchísimas gracias.
Muchas gracias.
Ajá.
Miłego dnia.
Y suerte, <laughs> mucha suerte.
Gracias.
Gracias.
Tienes mucho, mucho talento.
<laughs> Muchas gracias.
<laughs> ¿Vives en Polonia?
Sí, sí, sí.
¿Sí? Ah, ¿desde cuánto?
Como un año.
Un año.
Sí.
Ah, ¿y hablas polaco?
Gracias. No, bien.
Sí, ya, fantástico, ¿no?
Ahí.
Ella es artista, mi hija, mi hija es escultora.
Gracias.
Ah,
Wow.
Escul-
Qué lindo. Oh, buenísimo.
Ujú. Sí, ah, me encanta la internacional, que la Polonia viene muy internacional.
Qué buena onda. Muchas gracias, de verdad.
Antes estaba... Vale, <laughs> vale, vale.
Por la buena onda.
Em, Y vamos a mirar y en un día invitamos en el jardín, vamos a hablar.
sí. Bien. Vale.
Dale, muchas gracias.
¿Dónde vives? ¿Para, por aquí? Ajá, es- vale, y
Sí. Bueno, si quieren pintar algo, me avisan.
vale, vale, vale.
Sí, o un macetero o algo así puede ser.
No sé. Ajá, macetero, vale.
Claro.
Ajá. Sí, vamos a pensar, <laughs> ¿vale?
Dale.
Dale, que tengan lindo día. Muchas gracias.
Sí, Caterina y Stefania.
Bien.
Mucho gusto.
Sí, mucho gusto.
Buen día.
Hasta luego.
Chao.
<laughs> Suerte.
Dzień dobry panu. Pracy.
Znaczy teraz pana wpuszczę, ale teraz mam.
No entendí bien, bien qué dijo, no sé si va a venir.
No entendí, pero...
Bueno, esperamos aquí, tal vez viene.
¿Hay timbre para salir?
Ah, que va a salir tal vez.
Ah, sí.
Dzień dobry panu.
Sí.
Dzień dobry, ale nie byliśmy umówieni.
Nie byliśmy umówieni, nie, nie byliśmy.
Aha. E, habla um, español?
Sí.
Hablo español, sí.
Sí.
Yo soy Cristian, mucho gusto.
So, Olaf, mi esposa es media chilena.
¿En serio?
Habla, sí. Eh, vivimos aquí.
Hola.
Lucia, un cuatro chile, chilena.
Hola, Lucía.
Eh, ¿Usted?
Yo, Cristian, chileno de Santiago.
Yo, sí, sí, me, de Santiago, eh, eh, mi suegro de San Miguel.
Sí. Bueno, muy cerca.
¿Qué?
Yo de San Bernardo, cerca de San Miguel.
Sí, conozco, lo conozco.
Olaf, ¿te puedo dejar en mi sticker? Aquí está el, el código Q R para que veas mi trabajo en Instagram.
Eh, eh, usted puede me telefonar en... Eh, sześć, osiem, cztery.
Cztery.
Ja tylko usłyszałem, że dzień dobry, a powiedziałem, że nie.
No, robimy ten film na YouTubie, że ja chcę malować na ścianie darmowy mural artystycznego i... Dobra, mam to.
Eh, ah, mi pequeño volcano chileno. Sí, Lucía, ¿tú eres un volcano?
Olaf i... Wyślę do ciebie wszystko tam.
Dobra?
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Ciao. Hasta luego.
Hasta luego.
Byliśmy chyba... Nie wiem, ile razy spróbowaliśmy. dwadzieścia? Eee, nie udało się. Eee, chyba trochę smutny jestem, bo ja bardzo chciałbym coś namalować. I... No, ja myślę, że ludzie e, potrzebują jeszcze więcej czasu i nie wiem, nie wiem po prostu, co to było. E, mieliśmy parę interakcji bardzo pozytywnych e, z ludźmi, który, którzy mówili po hiszpańsku. To było najlepsze interakcje, mi się wydaje. I nie wiem, jestem bardzo zmęczony, bo cały czas próbuję to zrobić po polsku i, i już mój mózg nie da <laughs> rady chyba. A, to ważne, ważne też. Jestem bardzo w szoku pozytywnie, że ludzie e, chcieli porozmawiać ogólnie i oni chcieli posłuchać po prostu, co ja miałem powiedzieć, więc e, to było bardzo fajne. Jestem impresionado positivamente de, de cómo la gente aceptó, eh, me dio tiempo de explicar qué estábamos haciendo, excepto una o dos personas. <laughs> Pero en general, eh, muy positivo, la verdad. Estoy agotadísimo, pero bacán. No i wy komentujcie, czy macie dobry pomysł, co chciałbyście oglądać i co mogę robić tutaj w Warszawie dalej, że będzie coś interesującego dla was. Napiszcie tam w komentarzu.